Wróg namierzony. Jest nowy lider zabójstw. Nie na długo.
Sprawdźmy tamten obszar.
Ale będzie ściema.
Głośno i wyraźnie.
Uwaga, widzę wroga. Wróg namierzony. Wróg namierzony. Wysyłam swojego klona. <laughs> Co za przystojniak.
Tam jest wróg. Padam.
Poznajcie moje Wróg tutaj, tuż przede mną.
Prawdziwe oblicze. Odpalam inteligentny pocisk. Palą do mnie! Broń wroga się przegrzała.
Załatwiłem wroga. Zaraz mnie podziurawią. To musiał być ostatni wróg, bo jakoś nikt nie pali się do zemsty.
Imponujące zabójstwo. Masz talent do bitki. Przeładowuję.
Walą do mnie. Zastrzelić.
Leczę się. Zauważyłem tam wroga.
Ładuję osłony. Czas na ściemniać. Wysyłam hologram.
Mamy tam...
Wykryłam wroga.
Oprych tam.
Jest niedaleko.
Ptasi muszek.
Jestem pod ostrzałem.
Leci inteligentny pocisk. Piłka w grze.
Dostałam. Powalili mnie.
Cholera. Obrywa.
Wyluzuj się. Wszystko pod kontrolą.
Ładuję swoje osłony.
<laughs> Nabrałem cię. Wykryłem wrogą osłonę.
Rozbiłem tarczę wroga. Przeładowuję.
Kolejny załatwiony. Przeładowuję.
Przeładowuję.
Ładuję osłony. W tym miejscu przydałoby się trochę więcej... No nie.
Trochę tu na kopce. Przeładowuję. Zabójstwo potwierdzone.
Uwaga! Czempion został wyeliminowany.
Ściemnianko, ptasie muszczki.
Czempion traci tytuł i życie. Jaka szkoda.
Przeładowuję.
Sprzątnąłem wroga. Wszystkie chwyty dozwolone na wojnie i w miłości.
Runda druga. Rusza licznik pierścienia.
Dobra robota. Jesteśmy wewnątrz następnego pierścienia.
Uwaga! Nadciąga replikator.
Replikator ląduje.
Potrzebuję ulepszenia. Zagłuszaj.
Ten przyszły czempion ma się za lepszego niż ty. Zamierzasz coś z tym zrobić?
Wykryłam wroga. Jest niedaleko.
Przyjąłem.
Leci ołów! Rozwaliłam wrogą osłonę.
Możemy coś tam znaleźć.
Dostałem wróg pobiegł.
Lec.
Nie, mamy towarzystwo.
Poziom trzeci.
No ale będzie ściema. Potrzebny mi granat termitowy. Widać nadciąga na razie. Nabrałem się. Osłona rozwalona.
Wrogowie pokonują całość innego losu.
O, to chyba już cały oddział. Sam nie wiem, kiedy padł ostatni wróg.
A, mamy lidera zabór.
Osłona ewoluująca tutaj. Poziom trzeci.
Dobra robota.
Została połowa oddziałów. Dajmy im popalić. Potrzebna mi chwila.
Ście. Ście. Eee, kończy mi się pomysł.
Potrzebuję... Rozważam pozyskanie powiększenia lekkiego magazynku.
Nieźle im nakopciłam.
Wróg tutaj.
Wysyłam hologram. Chwila, a może to ja jestem hologramem? Mam tu wroga.
Granat!
Ta się muszczki. Muszę się tylko opatrzyć.
Jestem pod ostrzałem. Trochę tu nakopcę.
Inteligentny pocisk szuka wroga. Uzupełniam osłonę.
Ale będzie ściema. Moja zdolność specjalna jest gotowa.
Zniszczyłem osłonę wroga.
Nabrałem cię.
Przeładowuję.
To nasadka! Tu jest inny oddział.
Hej, obrywam.
Obrywam. Zero szacunku.
Się gra, ściema. Potrzebny mi granat termitowy.
Padam w szał, gdy światło się mroczy. Zniszczyłem osłonę wroga.
Muszę podładować osłonę.
Przeładowuję. Sprzątnąłem oprycha. Walą do mnie. Co za dupet.
Muszę trochę podładować osłony.
Ładuję swoje osłony.
Wysyłam hologram.
Dureń z bronią palną tutaj. Granat.
Zauważyli mnie. Dostałam!
Potrzebuję chwili. Ładuję osłony.
Ściemanko, ptasie muszczki.
Mam tu oprycha.
Hej, zbliża się mnie oddział.
Kontakt! W pobliżu mojego znacznika.
Walą do mnie. Przeła...
Muszę trochę... Wysyłam hologram. A, chwila, ja jestem hologramem. Ale...
Zniszczyłem osłonę wroga.
Wroga, zaraz mnie tu
Przeładowuję. Cholera. Wróg dureń z bronią. Przeciwnik tutaj.
Nabrałem cię. Muszę...
Jestem pod ostrzałem. Uwaga, wzywam atak z powietrza.
Mamy tu... Mam tu oprycha. Mam.
Zauważyli mnie.
Wysyłam hologram. Dobra. Wroga osłona rozwalona. Używam holo ucieczki.
Leci dym.
To mnie! Nie zginę dziś.
trzydzieści sekund. Pierwszy.
Ładują do mnie. Luz, wszystko pod kontrolą.
Żele, Jestem pod ostrzałem. Zniszczyłam wrogą osłonę.
Strzelam.
Leczę się.
Do pierścienia już niedaleko. Mamy dziesięć sekund.
Ładuję osłony.
Ostatni pierścień się...
Uzupełniam osłony. Mam tu oprycha.
Moja zdolność specjalna jest gotowa do akcji.
Jesteście czempionami Apex.